Dzień dobry, tutaj mamy do prezentacji gołębie. Są to gołębie szczepów belgijskich, oryginalne gołębie z Belgii przywiezione. Są to gołębie linia Desmet Matthijs, linia Geerinckxa, linia Jostone i te słynne czarne Leusy sprintery. Także to my mamy gołębie bardzo dobre, z bardzo dobrych hodowli. Są to wszystko gołębie czyste, właśnie uhodowane u właśnie Descheemaekera w naturalu, w stacji rozpłodowej, która istnieje praktycznie, można powiedzieć, 100 lat. Gołębie są z czystych linii, gołębie, które można śmiało łączyć. Zostało nam tutaj kilka sztuk bardzo dobrych gołębi. Właśnie dzisiaj żeśmy gołębie zawieźli do Gdańska, do Elbląga, do Braniewa. Tutaj kolegę pozdrawiam z Braniewa, z Elbląga. Wziął właśnie też Jansseny, gołębie też kolega z Braniewa i gołębie z gołębi Josatone. Także widzą koledzy, tutaj współpracujemy z hodowcami i myślę, że ta współpraca z nami się opłaca. Nigdy nie, że tak powiem, zamykamy się na hodowców. Jeżeli coś nie pasuje, to gołębie wymieniamy. Czy coś tam się dzieje, że gołąb, nie wiem, nie zapłodził, to też wymieniamy. Tu nie ma, że telefonów się nie odbiera, tu się odbiera wszystkie telefony, rozwiązuje się wszystkie sprawy. Mamy tutaj bardzo też, można powiedzieć, takie bardzo dobre rekomendacje, jeżeli chodzi o mistrzów Polski, którzy tutaj u nas gołębie zakopywali, zostali mistrzami Polski, także myślę, że jest to wszystko bardzo dobre. Tutaj jedynie też mogę jeszcze, co mogę powiedzieć, że tak tutaj jeden kolega wczoraj do mnie dzwonił, że a Artur, tam na ciebie piszą na Facebooku tutaj hodowcy tak, śmak i owak, źle i tak i dobrze i różnie. Mam to wszystko, że tak powiem, pod kontrolą, w sensie takim, że jak się wychodzi ponad przeciętność i cały czas się dobrze pracuje, to każdy zazdrości i sobie pisze, co mu tam się rzewnie podoba. Ich prawo, takie działanie. Ja tutaj gołąbki sprzedaję przez 25 lat, od 2005 roku. Pierwszy raz byłem z Markiem Trzaską u Jeffa Van Winkla w 2005 roku 30 grudnia. Jest to data szczególna, bo to był koniec roku. Dzisiaj mamy 2025 rok i dalej zajmuję się tą profesją. Także widzą koledzy, że jest to naprawdę, myślę, długi okres czasu, z właśnie też dużo mistrzów Polski, z 4, z 5 mistrzów Polski, czy w GMP, czy w kategoriach są na moich gołębiach. Już nie mówię o mistrzach oddziału, czy tam najlepszych lotnikach. Także widzą koledzy, że tutaj gołębie są bardzo dobre przeze mnie przywożone. Jak tutaj właśnie mówię, są słabe gołębie, dobre, bardzo dobre. No taka jest prawda z gołębiami, trzeba z nimi pracować.
Tutaj mamy przepięknego leusa. Jest to samczyk. Można zobaczyć markerki tutaj, ale można zobaczyć, jak gołąbek jest zbudowany. To, co powiedział Leszek Pielesiak. Gołębia się weźmie do ręki, to widać, jak gołąb wygląda. On nie leci w drugą stronę, tylko wygląda fantastycznie. Jest to samiec Leus i numer gołębia to jest 3034, jest to sprinter. Typowy sprinter, to jak się gołębia weźmie, to widać, co to jest za ptak. Tutaj właśnie kolega, pozdrawiam go z Kołobrzegu, źle mówię, z Koszalina, właśnie mówił, że miał kiedyś czarnego właśnie gołębia z Naturala, który leciał, właśnie po nim gołębie leciały czołowo w Koszalinie, także widzą koledzy, że są to fantastyczne gołębie. Jest to samczyk czarny Leus i numer gołębia 3034. Gołąbek posiada rodowód z Deszmekerów, z Naturala, także widzą koledzy, że jest pełna dokumentacja. Tutaj mamy do niego samiczkę. Saba! Tutaj mamy do niego samiczkę. Też czarną leuskę. Można sobie kupić pojedyncze gołębie. No, można sobie pary całe brać. Widzą koledzy, jak gołąb wygląda. Super, super samica leuska. Numer gołębia 2898. Gołąbek też ma rodowód, pełną dokumentację, także widzą koledzy, że gołąbki posiadają karty własności, jak i rodowód. Jest to czarna samiczka leuska. Mówię, można sobie kupić samego samczyka, samą samiczkę. Gołębie są fantastyczne. Tutaj widać szybki gołąb. Tak jak mówię, gołębie są wybrane z iluś tam, nie wiem, 100 czy 50 gołębi u Deszmekera w naturalu. Mam takie przyzwolenie, mogę sobie wchodzić i wybierać, co mi pasuje. Także widzą koledzy, że gołąbki fantastyczne. Tutaj mamy samczyka, jest to linia Josatone. Z najlepszych gołębi jest to taki szpak. Tu widzą koledzy, tych gołębi było 6, do Josatone czy 8. Gołębie się tutaj, że tak powiem, rozchodzą jak ciepłe bułeczki. Bardzo dobre, co bym tylko chciał, tylko też zaapelować do kolegów hodowców, jeżeli ktoś do mnie dzwoni i pyta się o gołębie takie, inne, czy owakie, czy tam wysyłam rodowód, to proszę odebrać telefon, powiedzieć dziękuję, nie interesuje mnie ten gołąb, a nie koledzy hodowcy nie odbierają telefonów, wysyła się rodowody, wysyła się zdjęcia, trzeba powiedzieć dziękuję Artur, nie interesuje mnie ten gołąb i nie ma problemu, tak? Po co się tutaj spalać w działaniu, jak sobie można fajnie tutaj współpracować.
Nie ma się czego wstydzić. Nie wszystkie gołębie każdemu się podobają. Nie każdy musi tutaj kupować. Można zapytać. Chętnie odpowiem tutaj na każde pytania kolegów hodowców, także zapraszam serdecznie. Tutaj właśnie mówię o tych gołębiach właśnie Josa Thone, bo jeden kolega z Małopolski, tam za Krakowa, tu wydzwaniał gołębia, ale Josa Thone, rodowód mu wyślij. No dobra, wysłałem rodowód, po czym gościu nie odbiera telefonu, po prostu powinien powiedzieć dziękuję, nie interesuje mnie gołąb. Ja tutaj pracuję na poważnie z gołębiami, także jak ktoś chce zapytanie o gołębie, to śmiało można dzwonić. SMS-y są niemile widziane, bo zawodowo 80-90% to nikt nie kupuje gołębi z SMS-ów. Każdy bierze gołębie, dzwoni, pyta się, także niech koledzy zobaczą. Przepiękny samczyk. Samiczka była taka właśnie szpaczka, białolotka. Została tutaj dla jednego kolegi odsprzedana. Kolega bardzo zadowolony. Tutaj widać, jak szpak wygląda. Piękny szpak Jostone. Gołębie Jostone są bardzo popularne, dużo kosztują. Gołębie są dwa olimpijczyki w tym roku. Jeden właśnie szpak, a druga samiczka nakrapiana. Po nakrapianej mam zamówionego właśnie też młodego z linii właśnie olimpijskiej. Przepiękny ptak, linia Jos Thone. Tu mamy też rodowód do tego gołąbka Jostone. Gołąbek posiada też dokumentację, czyli rodowód Josa Thone. Tu mamy kartę własności. Także myślę, że gołąbki bardzo dobre. Tu mamy kolejnego gołębia, jest numer gołębia 6736. Jest to gołąbek Desmet Matis. Jest to samczyk. Tutaj nawet napiszę, piszę w rodowodzie. Gołąb też posiada pełną dokumentację, rodowód. Tak jak mówię, koledzy, szanujmy się. Dzwonicie, piszecie, trzeba odpowiedzieć nie, dziękuję, albo odbieram telefon, nie pasuje mi ten gołąb, nie potrzebuję tego gołębia i też nie ma sprawy. Tu nikt się nie gniewa na nic, po prostu kto pyta, nie błądzi. Warto zadawać pytania, warto dzwonić, warto się tutaj do mnie odzywać. Ja zawsze odpowiem, chętnie oddzwonię. Także zapraszam serdecznie. Piękny samczyk Desmet Matis, bardzo ładny rogowy dzióbek. Myślę, że wartościowy ptak. Gołąbek też posiada tutaj rodowód. Akurat nie posiada tutaj dokumentacji, jeżeli chodzi o rodowód, tylko kartę własności. Jest to samczyk Desmet Matis.
Tutaj mamy samiczkę Jansenkę. Gołąbek jest z 20 roku z rozpłodu wyciągnięty od właśnie Deszmekerów z Naturala. Gołąbek, który był w rozpłodzie, jest to samiczka i numer samiczki jest to 7920, czysta rasa gołębi Janssen. Widzę koledzy, gołąbek leży w ręce, jest to idealny ptak. Gołąb posiada kartę własności właśnie z informacją, że jest to od Deszmekerów z Naturala, nie ma rodowodu przy tym gołębiu. Nie wszystkie gołębie mają rodowód, nie wiem dlaczego tak jest, nie pytam się, jeżeli chce się rodowód, trzeba płacić za niego później w euro, także akurat tutaj nie ma. Piękna samiczka. I tu jest kolejny gołąbek, jest to gołąb o numerze 8703, samczyk Desmet Matis, młody gołąbek, 25 rok. Widzę koledzy, gołąbek się prezentuje piękny, bardzo ładnie złożony, poukładany. Białolotek, no też będzie bardzo dobrym gołębiem, bo to widać po gołębiu, jak wygląda. Widzę koledzy, ogonek w jedno piórko, super ptak. I tutaj mamy też od tego właśnie gołąbka kartę własności z informacją stacja Natural Descheemaeker. I tu jest gołąbek o numerze 4569. Jest to Engels, linia 231, gołąbek samczyk z linii właśnie Engelsa. Też gołąb ładnie zbudowany, poukładany. Gołąbek 25 rok z Engelsa. Też piękny, ładny samczyk. Tutaj właśnie mamy rodowód tego ptaka. Linia Engels. Też gołąbek jest z rodowodem. Myślę, że bardzo też fajny ptaszek. Jest to samczyk. I tutaj mamy Geerinckxa samczyka. Numer samczyka to jest 3154. Gołąb 25 rok z trzecim pasem. Bardzo ładny samiec, też ładnie zbudowany, poukładany. Tu widzicie, jak gołąb wygląda. Tutaj właśnie mamy rodowód tego Geerinckxa, jest to samczyk.
Było tych gołąbków więcej, ale tak jak mówię, tutaj koledzy chętnie te gołębie zakupują. Widzą koledzy, że naprawdę te gołębie są tutaj bardzo ładne. Koledzy kupują, kupi jednego, za chwilę dzwoni, że chce dwa, że jeszcze chce zamówić. Po niedzieli właśnie też jadę do Belgii. Nie wiem, w poniedziałek prawdopodobnie będę w Naturalu z racji tego, że tutaj koledzy chcą gołębie Jansseny, chcą gołębie Stichelbauty, chcą gołębie z gołębi właśnie tych starych ras. Także gołębie myślę, że wartościowe, gołębie wspaniałe, gołębie tutaj można powiedzieć z dobrym pochodzeniem. Są to czyste rasy, nieoszukane. Także tutaj widać zresztą po gołębiach one się prezentują. Trzeci pas, piękny gołąbek Geerinckx, budowa idealna tego ptaka, ogonek w jedno piórko, także tutaj co tu więcej potrzeba? Trzeba tylko hodować i lotować. Tutaj mamy gołąbka Albrecht Marcel, numer gołębia 6326 z gołębi Bak 17. Widzą koledzy, jak gołąbek wygląda. Gołąbki, które zdobyły mistrza Belgii w GMP w 2007 roku. Te słynne gołębie Bak 17 czy Luki 484, czy tam 487, jak to jest u wiosny. A to są wszystko gołębie z gołębi Albrechta Marcela. Byłem osobiście w 2007 roku. Dzisiaj mamy 25 rok i w 2008 roku, jak jeszcze Albrecht żył. Także myślę, że gołębie są super. Można zobaczyć, jak gołąbek wygląda. Także zapraszam serdecznie, życzę miłego.